Pierwszego stycznia pokłóciłem się z kobietą. Poszło o dzieci. Mówiliśmy o planach na nowy rok. Mamy dwójkę dzieci. Ona uważa, że dwójka jest okej, że to w sam raz. Ja uważam, że dwójka to za dużo. Cieszy mnie wasza reakcja, że wiecie, w czym rzecz. A niedawno zaczepił mnie gościu, mówi: Boras, wszystko okej, ale nie podobają mi się twoje żarty o dzieciach. Mówię, co byś wolał, gnoju? Żeby to nie były żarty? Jedno jest pewne, ten człowiek nie miał dzieci. Samemu się odreagować. Moje drugie dziecko urodziło się niedawno, córka. Bardzo was proszę o symboliczne oklaski. Dziękuję, bo to piękna dziewczyna. Nie taka jak dzieci innych ludzi. Czy niedawno, będzie już ze dwa lata. Ale dopiero teraz jakoś silnie odczułam jej obecność. Na pewno słyszeliście coś o buncie dwulatka, o histeriach dwulatka. Oczywiście rodzice mają swoje sposoby na wrzeszczące dzieci. Jedni biją, inni tylko szarpią. Zastanawiam się, jakim trzeba być ograniczonym skurwielem, żeby bić własne dziecko. Jest tyle innych dzieci.